Siemanko, z tej strony Costa. Słuchajcie, w tym materiale pokażę wam, jak pobrać paczkę modyfikacji oraz jak ją zainstalować. Mowa tutaj oczywiście o paczce modyfikacji CostaServ. No bez niej nie wejdziecie, słuchajcie, na mój serwer. I tak, słuchajcie, na początku wchodzimy na stronę costaserv.pl i mamy tutaj dużo zakładek. Słuchajcie, większość takich wiadomości aktualizacji serwera będzie właśnie informowana tutaj, tak? Więc radzę tą stronę tam odwiedzać co jakiś czas, żeby właśnie być na bieżąco. No i słuchajcie, tak samo paczka będzie aktualizowana, to wszystko na tej stronie będzie opisane. Zakładka pobierz. I tutaj, słuchajcie, mamy właśnie listę modyfikacji, bo pewnie będziecie pytać. Najważniejsze chyba, słuchajcie, najważniejsze modyfikacje jest tutaj kilkadziesiąt. No i słuchajcie, pobierz paczkę modyfikacji. Taka adnotacja. Przed instalacją paczki należy usunąć Minecrafta ze swojego komputera. Zaraz wam to pokażę wszystko. No i klikamy tutaj. Otwiera nam się dysk Google'a. No podgląd niedostępny, ponieważ to jest instalator. Klikamy pobierz i pobieramy paczkę. Paczka waży 300 mega, więc to jest jakieś 2-3 minutki pobierania max. Ja już, słuchajcie, paczkę pobrałem, żeby kurka nie przedłużać odcinka oczywiście. Wchodzimy w pobrane, znaczy no ja to tam akurat zrobiłem. Tak paczka modów wygląda. Ale słuchajcie, tak jak była mowa wcześniej, musimy usunąć Minecrafta poprzedniego. Czyli wpisujemy procent app data procent, klikamy Enter i z tego miejsca usuwamy wszystkie launchery Minecraft, wszystkie Minecrafty lub po prostu je, słuchajcie, gdzieś przenosimy, tak? Żeby tutaj nie było żadnych Minecraftów. Ja tutaj mam Minecrafta jednego, więc go usunę. No jak słuchajcie, w tym miejscu nie ma żadnych Minecraftów, to zamykamy. Odpalamy instalator. W tym instalatorze, słuchajcie, już jest Minecraft zawarty, tak? Launcher do Minecrafta. Ja aktualnie używam Titan Launcher. Kiedyś on się nazywał Team Extreme, a teraz się po prostu zmienili nazwę na Titan, czy też Titan się pisze, ale chyba się czyta Titan. I właśnie z tego launchera korzystam. Słuchajcie, launcher jest premium, jak i non-premium. Bardzo taki plastyczny, bardzo fajnie się na nim pracuje. Dlatego właśnie z niego korzystam. No i instalator, czyli klikamy dalej. Tutaj, słuchajcie, macie no takie informacje od tego kurka nie zaktualizowałem. Z 2.2 powinno być 2.5, ale dobra. No strona, kanał mój oczywiście. Tutaj są takie jakieś tam, co to jest kurka? License Agreement. No, umowa licencyjna, o tak się to chyba nazywało. Tutaj, słuchajcie, nic nie zmieniacie. Domyślnie powinno być wszystko w porządku, tak? Czyli w AppData Roaming, tak? Nic tutaj lepiej nie zmieniać. Paczka waży, słuchajcie, po wypakowaniu 350 mega, czyli mało.
Bo tak mówiłem, właśnie tam już jest Minecraft zawarty, czyli paczka plus Minecraft 350 mega. No i czekamy, aż się zainstaluje. No i słuchajcie, paczka modów CostaServ została pomyślnie zainstalowana. I w tym momencie na pulpicie pojawi wam się ikona paczka modów CostaServ i po prostu z tej ikony możecie włączać Minecrafta. Ja mam ikony na pulpicie wyłączone, więc posłużę się po prostu w inny sposób. Tu jest, słuchajcie, ten Minecraft, tu jest launcher, ale wy, słuchajcie, na pulpicie będziecie mieć ikony z Minecraftem, więc wy będziecie mieć to ułatwione. No i słuchajcie, tutaj wpisujemy swój nick. Jeżeli mamy konto premium, ja aktualnie zaloguję się na konto non-premium, ale jeżeli wy macie konto premium, to zaznaczamy opcję Premium Mode. Ja sobie zaznaczę tą drugą, że chcę być na stałe zalogowany. No i słuchajcie, dwa kroki. Wybieramy wersję CostaServ 2. Zobaczcie. I w Edit Profile zaznaczamy opcję Java Arguments. I teraz słuchajcie, w tym miejscu kurka, teraz musicie wiedzieć, ile pamięci operacyjnej wasz komputer posiada. Jeżeli posiadacie 4 GB pamięci RAM, to wpisujecie, słuchajcie, tutaj 2, tak, czyli połowę. Jeżeli macie komputer, który ma 8 GB RAMu, to wpisujecie tutaj 4. Jeżeli macie 16 GB RAMu, to wpisujecie tutaj oczywiście 8, tak? Połowę tego, co macie. Jeżeli macie 2 GB RAMu, to wpisujecie 1. Ja wpiszę sobie 2 GB RAMu, bo mam 4. I słuchajcie, ta ostatnia liczba 128M zmieniacie na, no, najlepiej 64. To słuchajcie, taka najlepsza opcja. Save profile i słuchajcie, klikamy play. No i to było chyba na tyle. Paczka powinna się włączyć. Jeżeli macie jakieś problemy z tą paczką, jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach lub po prostu napiszcie mi na maila, tam wam postaram się odpowiedzieć. No i to by było chyba na tyle w tym materiale. Pamiętajcie o ocenie filmu, o pozostawieniu komentarza. Dzięki za obejrzenie, no i cześć.